Uwaga, Garkuła, gol! Brawo! Nie ma spalonego niestety. Bengtson, uwaga! Genko, gol!
Rut, dośrodkowanie na pole karne, strzał i gol! Niesamowity obrót spraw Jimmy Fall! 2-2, Fulham remisuje z Odense!
Proszę Państwa, niesamowita sytuacja. Właśnie dostajemy informację. Gol na 2-2 dla Odense i to oznacza, jeśli tam się nic nie zmieni, że Wisła będzie grać wiosną w europejskich pucharach. Czekamy tutaj, proszę, wyczekiwanie. Teraz wreszcie unieśli ręce. No i jakby ten wieczór, kiedy sami sobie pomogli, zostaje nagrodzony. To jest naprawdę niesamowita historia. Tutaj w Krakowie dzieje się to wszystko na naszych oczach.
To jest przykład na to, że trzeba grać do końca, wierzyć w to, że może się wydarzyć naprawdę wiele na cud.
I skończył się mecz w Londynie i tak, i to jest prawda. Wisła gra wiosną w europejskich pucharach, a więc będzie polska wiosna. Nie tylko Legia, także Wisła Kraków. Dzięki temu zwycięstwu i dzięki temu, co dziś wydarzyło się w stolicy Anglii.